Rajd Polski w tym roku jest dowodem na to, że warto mieć marzenia, warto dążyć do ich realizacji, do tego, żeby je spełniać po prostu. Myślę, że rajd Polski będzie dla nas rajdem, który jest wielkim wyzwaniem, bo startujemy nowym dla nas samochodem. To właśnie było to marzenie, które właśnie się spełnia. Warto ciężko pracować, warto dążyć do realizacji marzeń. Będziemy jechać Fordem Fiestą R5. Jeszcze nie siedziałem w tym samochodzie, nie jechałem odcinka takiego prawdziwego, rajdowego i jestem ciekaw, jak będę sobie w tym samochodzie radził. Jestem przekonany, że jest to samochód, którym można nawiązywać walkę z szybkimi kierowcami. Natomiast oni mają o tyle korzystniejszą sytuację, że mają sporo kilometrów przejechane, ale ja traktuję taki rajd jak wyzwanie. Dziękuję, że mam możliwość. Dziękuję całemu teamowi, a przede wszystkim naszemu głównemu partnerowi, grupie Lotos, który dał mi taką możliwość.
Dużo testów masz zaplanowanych przed rajdem?
Nie mamy dużo testów zaplanowane przed rajdem, aczkolwiek nie są to też małe kilometry. Mam nadzieję, że wystarczą po to, żeby się dobrze poczuć, żeby się zaadoptować w tym samochodzie. Siedzi się zupełnie inaczej, trzeba poczuć wymiary tego auta. Ja przez 5 lat jeździłem, blisko 5 lat jeździłem Subaru i sam jestem ciekaw, myślę, że nie tylko ja, jak to będzie.
Ale nie ukrywajmy, że chyba jesteś dobrze rozjeżdżony na szutrze po ostatnim starcie na Litwie.
No zależy, do kogo się porównujemy oczywiście, jeśli chodzi o dobre rozjeżdżenie na szutrze, bo jeżeli porównujemy się do szybkich zawodników, takich jak Robert Kubica, dla którego to nie będzie drugi rajd w sezonie po szutrze i nie będzie to pierwszy rajd w tym samochodzie na przykład, ale oczywiście bardzo mocno trzymam za niego kciuki, tak samo jak za Michała Kościuszko. Nie patrzymy aż tak na konkurencję, jakby na to wskazywało. Bardziej chcemy przygotować się dobrze. Jesteśmy przygotowani dobrze, ale teraz chyba największa rola i największe zadanie dla mnie, żebym jak najszybciej poczuł feeling w tym, myślę, że bardzo szybkim samochodzie.
Zapowiada się, że na Rajdzie Polski na kibiców czeka w takim razie wiele atrakcji, wiele ciekawych pojedynków i rywalizacji.
Wiele ciekawych pojedynków czeka nas na Rajdzie Polski, natomiast dla mnie najważniejszy jest jeden pojedynek. Z czasem, mój i czas. Nie będę patrzył na rywali.
Oczywiście na mecie każdego odcinka będę porównywał te czasy, ale nie będę się patrzył na to, czy wygrywam, czy przegrywam, ewentualnie ile przegrywam. <laughs> Przynajmniej mam nadzieję, że będzie progres, a to jest ważne, bo ten samochód, którym mamy okazję startować, jest samochodem trochę przyszłości. Mam na myśli tą klasę, więc cieszę się, że mamy okazję wystartować i poczuć możliwości tego auta. Oczywiście nie jest to kosmos, nie będzie to różnica jakaś niewiarygodnie duża, bo to już wiemy, że na kilometrze to nie są sekundy, to są dziesiąte części sekund. Natomiast przy takiej rywalizacji, przy takiej zaciętej walce, to dziesiąte części sekundy no, mają znaczenie.